Dobra, rzucę okiem, co jest tutaj w koszach. Nic szczególnego. Balon z wodą.
Ale możesz się włamać y, gościowi na zaplecze, bo tam jest skrzynia i tarcza i przedmioty.
Gdzie to?
Książki jakieś, może znajdziesz coś. Tam jest ten, który, ten, który przetapia tom czwarty.
Okej, więc tak. Tutaj mamy zamknięte ten, zamknięte drzwi, więc zobaczmy, czy się przede mną nie otworzą.
No, otworzysz je przecież.
Oczywiście przede mną otworzą. Dobra, po kolei. Skrzynka. Podrapana różdżka ziemi. trzydzieści dziewięć do sześćdziesięciu pięciu od ziemi.
No, wyślij mi.
I można z niej rzucać magiczną rzutkę. I czar... Pieniu! Czarna farba do włókien.
Fajnie.
I'ma take this.
Znalazłem mydło Z.
I'ma take this.
<laughs>
<laughs> Idę się wymyć.
Biorę to mydło i dam gościowi za to y, chleb. Dwa chleby.
Staroświecka metalowa tarcza. Do sprzedania, proszę. Tylko chyba nie tutaj. Nie wiem, czy można sprzedawać osobom, którym się ukryto. To jest, jest trochę bezczelne, ale chyba działa.
Ja mogę.
No cóż. Jak szmaty.
O! Stary złoty pierścień łuczników. No to nas nie interesuje raczej.
Jabłko, chleb, jabłko, prosty kubek. Klucz do piwnicy Nadi, ale już go otworzyłem.
Ty! Z!
No.
Odporność na ogień plus dwanaście, telekineza plus jeden, kieszonkostwo plus jeden, pełna odporność na płonięcie.
No dzień dobry.
Dobra, poczekaj, ja tu muszę popatrzeć. Otwieranie zamku, pasek. Otwieranie zamków plus jeden, plus dwadzieścia pięć punktów wytrzymałości. Bo masz lepszy. Ekspert od tarcz, otwieranie zamku.
Czekaj, otwieranie, czekaj, czy to był, czy to był cze, czepek z otwieraniem zamków, przepraszam bardzo?
Pasek!
Pasek. E, no, mam otwieranie zamków krzepa i blokuje umiejętność wzmocnienia. Mam bardzo fajny ten e, pas akurat.
Dobra, ten pierścień brzmi interesująco. On kosztuje trzy tysiące sztuk złota. Ech. <laughs> Dasz, da, damy tyle?
A on co jeszcze raz daje?
Telekinezę, kieszonkostwo, odporność, całkowitą odporność na płonięcie.
E, telekineza kieszonkowca to by mi się przydało w sumie.
Dobra, wezmę ci go.
Czekaj, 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 jeszcze tylko zobaczmy, co ja tutaj coś znalazłem. Ten czepiec.
Wysyłaj mi rzeczy do sprzedania.
Starożytny klej, ten zabytkowy claymore. Jaką broń teraz ma Madora? Ile ma obrażeń?
Kosę, nie sprawdzę ci, bo na razie jestem w handlu.
A to czekaj, to sobie ją, ja sobie podpożyczę Madorem i rzucimy na to okiem, daj mi chwilkę. A...
Dobra, dawaj mi śmieci, jakie tam jeszcze masz, bo...
Czekaj, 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 bo patrzę, czy Madora nie ma gorszej kosy przypadkiem. No powiem ci, kurde, że ma gorszą kosę.
No dawaj tą kosę.
A, chapaj. Bo to jest Claymore, który tutaj znalazłem. No. Masz też... O tak, to jest zgrzeszony miecz medyka. Za niski poziom mam, wymaga jedenastego. I salon z odpornością na wodę i punktów mi wytrzymałości. Dobra, niech będzie.
A gdzie masz ten czarny barwnik?
Przy sobie.
Okej.
Eee.
Dobra, masz coś jeszcze na sprzedaż?
Eee. Kurde, mam za niski poziom wytwarzania, żeby użyć tego skwarwnika. Czekaj, dam to Tomadorze. Staro, ten, stalową kuszę, tylko nie wiem, czy można im to sprzedać, bo to jest ich. Ten, który przetapia. Tom czwarty. To jest kurde warte jeden. Masz jeszcze ten hełm. E, Obiad. To. E, Stary sarong mój. Księgę Niepokalanych, którą przeczytaliśmy. Zobaczę notatkę Lojka jeszcze. E, dokładny, pełen napuszonych określony opis metody przemiany gwiezdnego kamienia w krwawy kamień. E, no, złożyć ofiarę nad gwiezdnym kamieniem. Wow. Wielkie Micha.
No dobra.
Tu jest jeszcze w ogóle szczur. I mogę go okraść w ogóle. Bo się skradam.
I hear Nadia whispering all kinds of accusations about Lawrence, but until she has proof, whispers they'll remain.
O Jezu. O Jezu. Z.
Hmm?
Eee, fioletowa różdżka.
Coś... Bierz ją.
Nie stać mnie.
A kupiłeś ten pierścień już?
Tak.
A, no widzisz, mówiłem, żebyś go nie kupował.
Kupiłem ci, kupiłem ci ten pierścień.
No to zacząć mi go.
Czekaj, to jest różdżka ognia. Nie mam kasy faktycznie fizycznie. sześćset sztuk tylko. Biedni jesteśmy.
Kurde, zauważyłem właśnie, że spostrzegawczość się nie zmienia. Jeżeli ma... A nie, czekaj, zmienia się. Prędkość patrzyłem. Z zręcznością plus trzy. Dobra, gimme, gimme pierścień.
Masz Z.
I wezmę go sobie zamiast... Zastanawiam się, czy nie dać tego przypadkiem na przykład Madorze czy coś, ale... Ale nie. To teraz mogę kroczyć przez ogień. Ha, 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 ha. Właśnie zastanawiam się, czy to, to daj mi odpowiedź na płonięcie, ale chyba nie powoduje, że mogę iść sobie po ogniu, nie? I tak będę czuł obrażenie od niego.
Tak, ale nie będziesz... Nie, nie wiem w sumie. Wejdź w ognisko, sprawdź, kurde.
I'd rather not. Czy nie, podejrzewam, że po prostu będę czuł obrażenie, tylko nie mogę zostać podpalony.
Why don't you stay a while, darling? I just know I could take you on a wild ride if you let me.
Uuu, awatar trucizny.
Dobra rzecz.
Tak.
Z Rubin chyba się o czymś gadało, nie?
No, coś można z nią utargować, ale to jest, to jest... Trzeba dużo...
Prostytutka, wiem.
Tak, trzeba dużo z nią gadać, żeby cokolwiek osiągnąć.
Wiatrycja! I Hasad.
Where the wind blows, the goddess breathes.
A to jest, są kupcy, okej.
Where the wind blows, the goddess breathes. Where the rivers run, the goddess weeps. How can I connect you to our eternal goddess, my friend?
Okay. Legendarna różdżka widzę. dwa tysiące osiemset.
No. Ale wiesz co, tu musisz przejść się po karczmie i pokraść obrazy i tak dalej.
Dobra, to zostałem Madorę pod twoją opieką.
Pod kilofem. No ja tam wejdę z tobą. Za... Witaj w karczmie pod kilofem. Zamtus na górze. Hmm. Idę na górę.
Czy mówisz, że Zamtus jest nad kilofem? A tam na górze coś było, nie pamiętasz?
Tak, tam jest Bicky, który zaraz wybuchnie. Kowy Bicky. I są pokoje i jest portret koguta i mieszek ze złotem chyba. Chlebek i skrzynka i, i tam są rzeczy, które możesz ukraść. O, w tym pokoju obok.
No, no.
Bicky strzeże księżnica?
No, no widać, ktoś przywołał go w jakiś... i dał mu jakieś ten, jakieś polecenie.
Tak. Idę z tobą, przecież tu nikogo kurde nie ma.
Wiadra nie ukradnę przecież. Kłoda, co to za skrzynka?
Gdzie są skrzynki? Tam tam ma dwudziesty poziom. W dziku, w dziku coś jest.
Jest pusta!
W dziku, w dziku, w dziku.
Wkrótce moja księżniczka będzie ukończona, za drzwiami Zamtuza wyznaniem naocznego świadka. Co? To trofeum do mnie mówi, Pieniu, chyba za dużo wypiłem.
Widzę.
Jest kolejna skrzynia.
Dobra.
O, dostałem wytrychy. Jest ostry, długi sztylet, który jest kurwa mać rapierem. Kto to nazywał? Trzymaj, na sprzedaż będzie.
Wziąłem sobie drewniane pióro, bo jest bronią.
Okej.
I Z. To jest głupie, ale masz.
Tak.
Zabij kogoś piórem. Ono ma nawet niemałe obrażenia.
Właśnie widzę. No jak kołek.
Wiem. Dobra, wbijamy do pokoju z Bikim?
Wiesz co, zrobimy tak, ja go otworzę, a tego teleportujesz w pizdu, okej? Odsuń się od tych drzwi.
A kto ma tele... Poczekaj, czy ktoś ma teleportację? Teraz.
Ech, nie jestem nauczony teleportacji.
Chyba go uczyłem. Poczekaj.
Zapiszę grę tak czy inaczej.
Nie mam chyba teleportacji jednak. Nie mam teleportacji.
A zwój?
Nie, chyba nie, chyba nie. Nie wydaje mi się, żebym miał.
A deszcz?
Deszcz? Deszcz mam. Deszcz mogę rzucić w każdej chwili.
No to rzucaj deszcz, tak żeby był w zasięgu tamten pokój.
Nagle zaczęło padać w budynku. Dzień dobry. Wbijaj. O. Oj. Uchnął.
Ale był... Okej.
Dear me, I need to get out of this room. Yes, I'll go downstairs to catch a breath of fresh air, but do come and talk to me again if you want to hear more about what transpired here. My thanks once.
Okej.
Worth.
Bombowe bufory.
Prawie level.
Dostałem za osiągnięcie.
No, zrobiliśmy, bo ostatnim razem ja mam wrażenie, że ona zginęła.
Zabytkowy metalowy hełm trzymaj, oporna szata trzymaj, fiolka trucizny to dla mnie.
No i dobra. Ostry, długi sztylet, który jest rapierem, tak?
Tak. Ponieważ logika.
Pochi. Który gość chciał ją... Jak on się nazywał, pamiętasz?
Fe Fedrik.
Pewnie ten, co stoi tu z przodu. Nie, to jest Ramon, czy tam Roman.
<laughs> Ramon czy Roman? Ramol czy Ramon?
Wometia! Wometia! Jakie wspaniałe imię. Kup się niewidzialny i opierdol skrzynki, co?
Nawet nic mi nie mów. Właśnie się rozgląda. Kamień księżycowy.
A ona ma zaklęcia te... Mm, dla ciebie i dla mnie.
O. For you and for me.
Mhm.
I pancerz dla ciebie, Pieniu, do sprzedania. I to wszystko opierdzieliłem w pizdu.
Jeszcze pokój obok trzeba by dało, przypadałoby.
Już wszystkie, wszystkie pokoje wy, wy, wywaliłem.
A skrzynkę tu u góry po prawej?
Wszystkie trzy.
Na dole?
Czekaj, no dopiero, na, na, dopiero zszedłem, spokojnie. Pieniu.
Dobra.
Aż taki obrazem to nie jestem.
To ty ogarniaj tu, a ja idę zobaczę, co jest w piwnicy.
Zapiszę jeszcze raz grę. Okej.
Piwnica wygląda na piwnicę z tajemnym przejściem i dużo skrzynek Z.
Okej.
Tam przycisk Z.
Trofeum jest puste. Co?
Byłem przycisk, ale nic się chyba nie zmieniło. Przypuszczam, że wejść trzeba inaczej jakoś.
Właśnie się pojawiła klapa tutaj, Pieniu. Gdzie stoję.
Gdzie? A tu na dole jest jeszcze skrzynia. Do klapy zejdziemy potem.
A nie wiem, czy to jest, to jest koło do podziemia, Pieniu.
Tak, ale to jest inna. To jest taka, do której ja wejść nie mogę z tej strony, bo ja będę za ścianą.
A.
Co zwiększało e, inicjatywę?
E, chyba tak.
Prędkość.
Czekaj, trzeba najechać na to i zobaczyć. Zwiększam tak, zwiększam inicjatywę też.
Spostrzegawczość?
E, początkowe te wykrywanie pułapek, coś tego dystansowych, trafienie krytyczne szanse.
Okej, spostrzegawczość, bo krytyki.
To sobie w prędkość zainwestuję tym razem.
Umiejętności. Nie potrzebuję na razie wbijać umiejętności. Broń. Różdżki. Dwie bronie. Hop. Za trzy punkty na trzeci poziom.
Hmm.
Ciop.
A w sumie masz mój stary pierścień. I mandolinę, i obraz.
Ty, bo ja tam nie mam jak podejść, a ja jestem z tej strony.
I... Niezwykłe przygody Rodgara Barbarzyńcy.
A ja mogę się do ciebie tepnąć. Gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
W drugiej, pod drugim podziemiu.
Okej. Nie ma sensu chyba, żebym tam szedł, bo już wszystko poogarniasz.
O, Pieniu, różdżka. czterdzieści dziewięć do osiemdziesiąt jeden od wody.
O, dawaj.
Tylko że wymaga dwunastego poziomu, trzymaj. Metalowe karwasze.
Mochi.
To dla Madory chyba. E, kawałki metalu, to na sprzedaż. No ja się tepnę do ciebie, bo nie, nie wiem, co tam jest, gdzie ty jesteś.
Nic.
Kula suwerena.
Skrzynka jedna.
Ta strona zaprojektowana kula ozdobiona złotymi zawijasami wygląda na to, że kosztowała niemały grosz. Napisane jej delikatnym pismem: bogowie obdarzą zdrowiem tych, którzy wyrzekną się dóbr materialnych. A jakże?
Okej.
To jest, wiesz, item na sprzedaż. To ja się na, ciebie, na razie się do ciebie tepnę.
Dobra. Tak, tepnij się. Tepnij się.
Zobaczę, co to za miejsce. A, tutaj.
Masz skrzynkę i, i parę rzeczy do otworzenia.
No to jest. Aha, to jest zdobiona skrzynia. Okej, to jest łuk. Nawet niezły. I e, muchomur. Levelniesz Madorę?
Ho, co?
Madorę levelniesz?
Już.
Można jej w krzepę zainwestować albo siłę woli, żeby się opierała temu.
Kondy-, kondycji mogę jej zrobić dziesięć.
Brzmi jak niezły pomysł.
Dobra. I co mówiłeś? Obrona. Krzepę, tak?
Granat, granat miłości.
A ona, siły, sił, ona siły woli w ogóle nie ma.
Krzepa, tak ona... No to siłę woli przywal u niej, bo...
Na dwa?
No...
Dobra, jeszcze jeden punkt zostaje.
To zostawmy go w spokoju i będzie, na, będzie można na trzy coś awansować później.
Jasne.
Dobra, idę do tego podziemia, które odpaliłeś.
Ja się do ciebie tepnę tam.
Tak. No, możesz się do mnie tepnąć. No tak, to już było ogarnięte.
A tu już byłeś.
Tak. Co my tu mamy w ogóle?
Skrzynki.
Łóżko, skrzynka, krzesło.
Tu jest skrzynia zdobiona.
Jazda. Od lewej. Najpierw te mniej ciekawe rzeczy.
Ile masz spostrzegawczości w ogóle, Z?
E, dziewięć.
Ja mam osiem.
Miałem dziesięć, ale zmieniłem ten. Zmieniłem e, pierścień, więc mi robi się tam dziewięć prędkości, dziewięć spostrzegawczości, dziesięć zwinności, nie?
Ja też mam. jedenaście inteligencji, dziewięć prędkości, osiem spostrzegawczości.
No i spoko. Kondycja mam pięć, inteligencji cztery i siły pięć. Trzymaj hajs.
Jakiego resztę mam na pięć. Na następnym poziomie atut będziemy mieli do dobrania, nie?
No to wszystko by się zgadzało. Chyba tak. Talent to się chyba nazywa. Dobra, zobaczymy.
Dobra, no ja gadam tekstami z D and D, sorry.
Tak, znaczy właśnie sam zauważyłem, to się nazywa talenty. O, kolejny wytrych, dziękuję, don't mind if I do. Okej, patrzmy, co jeszcze mam.
Skrzynki pootwieraj, bo nie pootwierałeś wszystkiego.
No, na razie dam ci te groty wszystkie.
Bo skrzynki, wiesz, może ci się szczęście trafi.
A czego co jeszcze mi zostało? Drewniana skrzynia tutaj. Nope.
Kula suwerena wygląda jak święty granat ręczny, tylko otwarty.
Otwarty. Mhm. Tak, tu już byłem, tu już otworzyłem. Talerze nie są przydatne.
Tam w rogu lewym już otworzyłeś, dobra.
Tak, już puste. Dobra, no to tyle chyba.
No to wszystko chyba, no. No, w sumie to tak, to, to jest ten odcinek, w którym będziemy biegać i kraść ludzi. W końcu jest, w końcu jesteśmy łowcami źródła, no.
No, zobaczmy, czy... Jestem, łowc... Jestem łowcą wszystkiego, co nie jest przywiercone do podłogi. Znaczy przy, przykręcone. Permanentnie.
O, w trofeum coś jest, bo, bo można je otworzyć. Możesz się zrobić niewidzialny.
E, już otwierałem. Pusta.
Oto?
Puste.
Puste? Tutaj?
To, to które było przy wejściu tuż w, w karczmie, tak?
W karczmie nad kominkiem.
No, a nad kominkiem, czekaj. Czas na trochę bezczelności. Ponieważ tego jeszcze nie było dosyć.
O! Dom zarządcy Brandona. Hmm, hmm, hmm. Tam Lawrence'a, tam widzę dużo pieniędzy. Klucz do biura kopalni.
Pusta.
Chodź, chodź Zeth, pieniądze.
Tak, pieniądze, pieniu.
Chcę różdżkę.
Pieniądze, więcej pieniędzy!
Chcę różdżkę.
A dostałeś się ode mnie. A tak, ona jest na wysoki poziom.
Chcę drugą.
I trzecią, i czwartą. Będę je... Miałeś trzymać w zębach jeden egzora, a trzecią pośladka, czwartą pośladkami.
No i ty. Znaczy wiesz, śmiej się, śmiej się.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja, ja potrzebuję mieć różdżki od wszystkich żywiołów. Mogę tu wejść? Mogę tu wejść.
Tak możemy. Poczekaj chwilkę.
<laughs> Z?
Aaaa!
Z?
Tak?
Przemsań!
Czemu?
Rób się niewidzialny czy coś. Bo nam leci po tym.
Nie nam, tylko mi.
Tylko tobie?
Tak.
Okej.
Eee, to już jest. Aha.
Klucz do kopalni, klucz do kopalni.
Aha. E.
What a find.
E. E. A się położę, okej, dobra.
Dobra.
Tyle bezczelności, na ile było mnie stać.
A ty co masz? No, no, no.
Dobra, posłucham sobie.
Ja nie gadam.
Madora ma coś do powiedzenia.
Madora coś chce. O Jezu.
Okej, ja pogadam jeszcze, czekaj, pogadam z Lorencem jeszcze.
Again, your great...
Powiedz o sobie.
Oh, my only... You must forgive me if I become...
Obkował kopalni.
I invited a tribe of goblins to assist us in... When the job was done, though, he and these goblins...
Ona ma chyba o Lorenzie coś do powiedzenia, wiesz?
Tak.
Please, Your Grace, I am complete. Those... They haven't a useless...
Ja kliknąłem przez przypadek teraz.
Yes, a
Okej, okay, przeklikam szybko jego rozmowę, bo on nie mówi niczego takiego super, super odkrywczego.
some insolent by fortunately for her.
No ja tu sobie robię papierosa w międzyczasie, wiesz.
Tak, spuszcza się nad, nad tą niepokalanymi. Tak, tak, tak. Okay, wezmę ten kill bo on jest nam potrzebny do wydobycia rudy, z tego co pamiętam.
Sto, leżą dwie, dwa są do wzięcia tak o nalajcie.
Tak, właśnie widzę. Strzała zamrażająca, strzelająca klątwę. Okej.
Heh.
I łuk myśliwski. To się mu nie przyda.
Znowu zrobił się niewidzialny i kradniesz rzeczy bardziej niż Geralt.
Geralt nie można nawet, kurde, mi tutaj do pięt dorastać. No dobra, dawaj, słucham już.
<laughs> Już słuchasz, znaczy czytasz.
Tak.
I'm not saying this Lawrence character isn't
Znaczy no, ona mówi na
O
involved in
głos.
właśnie, tak.
sorcery, but it wouldn't exactly surprise me a lick to find out he knows more than he's letting on.
Fucking the...
Warms my heart to picture him squirming about plain as day with three seasoned source hunters on his tail. Nowhere to hide his sniveling mug than at the bottom of the burrow.
Ej, ona się chyba myliła. Mam wrażenie, że w tej chwili jest czterech łowców, bo ten random postać do Klejana to też jest łowca, nie?
No jestem tego taki pewien. Dobra, koniec.
Dobra, jeszcze mamy coś do o, o, o
Ech. Do z, z, zmiany tego
właściciela.
stanu właściciela, tak?
O, z nimi jeszcze nie pogadaliśmy.
No w sumie. Czekaj. E.
What is to become of us here, I wonder? Oh, but I know, don't I? A blacksmith I was in Hunter's Edge, and a blacksmith I'll remain, for such is my one purpose in life.
Właśnie, co Alfie w ogóle nosi na plecach? To na jakiś kurde fotel.
No, najprawdopodobniej na nim jeżdżą. Tylko nie wiem, dlaczego tego nie robią.
Czemu nigdy nikt na nim nie jeździ?
No bo, no... Hmm. Albo to jest takie siedzisko, żeby tam towar poukładać.
Tak, insert my a here.
Cicho bądź. Pójdę za nimi, bo on jest kowalem. On chyba idzie teraz do zakładu kowalskiego i będzie miał rzeczy na sprzedaż.
No ja się rozejrzę po okolicy w tym czasie.
Może będzie miał broń dla ciebie. Są kilofy do ukradnięcia, jeżeli cię dalej interesują.
No spoko. Mam już kill off. Dam jeden Madorze, jeden mam sam.
Ok.
I have the kill off. Ta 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 for a kill off. Nie wiem co tam dalej.
Możesz pogadać z Alfim. Ciekawe, co powie Alfie. Teraz.
A, tutaj jest, tutaj są w pobliżu przeciwnicy. Moja postać ich wyczuwa. Więc tutaj będzie jakiś ambush zaraz. Więc pójdę pogadać z Alfiem faktycznie. Alfie, utul mnie zanim pójdę na śmierć.
Ja chcę posłuchać, bo Alfie jest fajny.
Okej.
Champion, my healer and protector. Oh, I'm doing dandy. Uh, thank you.
Czekaj, można z nim handlować? On ma książkę.
What
Kodeks nieznośnej myśli, plus jeden do inteligencji, minus jeden do spostrzegawczości.
Dej.
the powers that be have been going quite easy.
Kosztuje pięćdziesiąt pięć hajsu. Nie, trzydzieści trzy.
In fact, I'm expecting a promotion from Beast of Burden to House Guardian any day now.
Eee...
Wysłać ci kasę?
Better hours, better food, and less cargo carrying shall soon be my lot.
No...
Ja mam, ja, ja z nim nie mogę pohandlować.
Już.
Ty musisz.
Już.
Oh, little adventure hasn't changed all that much, I think.
Dej.
Już, już, już. To tego nie, spostrzegawczość ci spadnie, nie?
O jeden.
Tak. No, trade-off.
To zagłada?
Używasz tego.
No dobra, niech będzie, ale plus jeden do inteligencji.
Tak.
Myślę, że całkiem spoczko.
Już full. Dobra. Tepaj się do mnie. Mamy parę tyłków do skopania.
Czekaj.
Czekam.
Bo przeglądam teraz rzeczy, które ma nasz znajomy nowy. I ma rzeczy.
Zobacz.
O stary, on ma rzeczy.
Ja tutaj mam, kurde, mokre marzenie Bardotr, więc ci właśnie wysyłam.
I ma... Ceny ma dla nas bardzo fajne. Ba, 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 bardzo dobre ceny.
Ulepszenie kostur. Hmm.
Yy, odporna zbroja łuskowa doświadczenia.
Hmm?
Jak mi wysyłasz rzeczy, to mi się przerywa, kurde, yy, czytanie przedmiotów, więc poczekaj.
Sorry.
Zbroja daje sześćdziesiąt osiem pancerza, plus jeden do zbrojmistrza, minus pół do ruchu, pełną odporność na strach.
O!
To jest chyba zbroja bardziej dla tej, dla Madory. Ona ma sześćdziesiąt osiem pancerza i wymaga osiem siły.
No.
Ale kosztuje dwa tysiące osiemset.
No.
A mam na gościem, z gościem reputację na plus sto. Ma też odporne metalowe karwasze łuczników. Plus jeden do zwinności, plus jeden do kieszonkostwa.
Eee, co mają moje karwasze? Moje karwasze mają do kieszonkowskiej do otwierania zamków w Pieniu.
Okej. Okay. Miedziany pierścień akrobaty. Siła plus jeden, zwinność plus jeden, otwieranie zamków plus jeden, polihistor plus jeden. I...
Eee, no, brzmi jak mój...
No, no.
Kinda my jam.
I... I miedziany pierścień węża. Odporność na ziemię, odporność na truciznę, telekineza, pełna od...
Czekam, jakiś debil zaczyna mi za oknem napierdzielać swoim tłumikiem i pokazać, jakiego małego ma penisa. Okej, przestał.
E, pełna odporność na skamienienie.
Hmm. Powiem, że spoko. Tylko po prostu ja mam pierścień jeden, który daje plus jeden telekinezy, plus jeden do kieszonkostwa, odporność na płonięcie i odporność na ogień, to jest jeden. A drugi plus jeden do spostrzegawczości, plus jeden do telekinezy.
E, hmm.
W sumie ten z potrzeby śmiertelnej mógłbym ci oddać jakoś.
Kurde.
Ile ten, ten pierścień kosztuje ten z...
Siła, zwinność, otwieranie zamków?
No. No.
Dwa i pół klocka.
Ajdź.
Damy radę może.
No jak dasz, to ci rzucę jeszcze mój pierścień.
Stara metalowa tarcza jeszcze jest, ale nie mamy nikogo starego.
Rzuć jakiem czystym pierścieniem ci to pomoże. Że teraz ci oddaję, bo on, ja go, ja go nosiłem do tej pory, nie?
O, my mamy pełną cenę mamy za to. Bo ja mam z nim na stówę reputację, więc jest git.
No tak.
E, dobra, trzeba by rzeczy. Ty mi wrzuciłeś spostrzegawczość... Czekaj, który to pier... Spostrzegawczość i telekineza.
Tak, to to.
Spostrzegawczość, odporność na truciznę. Którą różdżkę ty mi wrzuciłeś?
To na, na, na dwunasty poziom, Pieniu.
Odporna elficka różdżka wody, tak?
Jop.
Elegancka podrapana różdżka witalności, to też mi rzuciłeś. Dobra, może damy radę jakoś. E, gdzie jest obraz, który zachachmęciłeś, bo jesteś bardzo dobrym złodziejaszkiem?
Chłe, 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 chłe.
Chłe, chłe, chłe. Kurde, on jest wart tylko siedemdziesiąt dziewięć? Mało dość.
No, obrazy nie są tak dużo niestety warte, jak się byś mogło wydawać.
Przyprawy Joshuły. Nie wiem, czy je sprzedawać, czy nie. To jest złoty przedmiot, który ma kasę dać po prostu.
Tak.
Dobra, niech będzie. E, gdzie jest to coś, to, to dziwne coś takie? Otwarty granat. Tu jest. dziewięćdziesiąt dwa.
Ten miecz, ten zakrzywiony miecz medyka to nie jest sztylet, on wymaga niestety ośmiu siły.
No to wyślij mi go, to go sprzedamy.
No, szkoda, bo ma dużo obrażenia.
No to jeszcze pięćset sztuk złota i jesteśmy ustawieni.
pięćset sztuk złota mówisz. Czekaj chwilę.
Stara zbroja płytowa to już ta. O nie. O, już mam, już mam. Jest git.
Okej, dodaj chwilę, nie, nie rób nic, zapisuję grę.
Dobra, poszło.
May the goddess guide you through the forest and keep you safe.
Zobaczę, co jeszcze jego żona ma na sprzedaż. Nic. I dobrze. Eee, sortuj rodzajami. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Masz Z, legendarny pierścień.
Blessed be the goddess and blessed be the conduit.
Okej, czyli mam już dwa legendarne pierścionki mówisz.
Z!
Tak.
Tepnij się do mnie.
Py. No.
Widzisz to, co ja widzę?
O, dzień dobry.
Widzisz rzeczy na stoliku tam?
Don't work too hard now, dearest.
Jakie rzeczy?
Hammering away.
E, Pieniu, e, czekaj chwilę, bo muszę, bo potrzebuję jeszcze jakichś, jakichś dziesięć sekund, żeby się zastanowić, czy tutaj cokolwiek widzę.
Please, Ma. It's too here.
Właśnie mi się skończyła niewidzialność.
Słabo.
Hmm.
Your service pleases me greatly.
Co ty żeś zrobił?
You see the way the guards look at you, Alfie?
Miałem w ciebie zauroczenie.
Oh, they daren't attack a brigand.
Nie mogę być, być zauroczony, jestem krzewem. Sorry, kamieniem.
Jesteś kamieniem.
Mam serce z kamienia, bo jestem kamieniem.
Słabo, Z.
Trzymaj.
Musisz się zrobić niewidzialny chyba.
Trzymaj.
I think I can just sneak past.
Co mi rzuciłeś?
Wiesz, że tutaj znalazłem w środku.
Co to było?
Eee, kostur liczyłem jeszcze.
Okay.
Jeszcze jest moja mikstura siły. Narzędzie rozumiem pułapek.
Now and again, Bjorn. You know what the doctor said.
Please, Mara, must you bother me at every turn?
Masz jakiś hełm w ekwipunku niepotrzebny?
Nie. Ale mam dwie stare tarcze. Miksturę siły. E, talerz. E, staroświecki zakrzywiony miecz. Nie wiem, nie wiem skąd to się wszystko u mnie wzięło, Pieniu. Musiałem, wiesz, w jednej kieszeni mieć i no. Um.
Ty, ale ta tarcza jest sporo warta. Dawaj kasę, gościu. Za twoje rzeczy, które ci zabraliśmy. Wolę nosić pieniądze niż syf, szczerze mówiąc.
True that. Pieniądze mnie obciążają. O ile w ogóle.
Nie wiem, czy one tutaj coś ważą w tej grze. Szczerze, szczerze nie wiem.
Mm.